Dzisiaj przedmiotem analizy w opracowaniu 100 sekund nie będzie spółka z Gęb Chojnice, która rośnie o ponad 9% z racji tego, że wczoraj była o niej mowa na takim opracowaniu dostępnym na kanale YouTube. Tym razem przedmiotem rozmowy, rozważań będzie wykres cen akcji spółki Giełdy Papierów Wartościowych. Ta dzisiejsza luka, która tutaj jest widoczna, to jest nic innego jak efekt odcięcia praw do dywidendy. Porównując ze sobą dwa wykresy, to jest wykres tygodniowy, nie uwzględniający dywidend, można zauważyć, że tydzień prawdopodobnie zakończy się potężną czarną świecą z długim cieniem, cieniem zachodzącym do średniej 200-tygodniowej. Obszar ten wyznaczony jest także przez 50% zniesienia poprzedniej fali bessy. Tak naprawdę jest to dosyć negatywny wydźwięk, tym bardziej, że zasięg wzrostu liczony według odwróconej głowy z ramionami został wykonany. Jeżeli jednak spojrzymy na taki wykres, jest to wykres uwzględniający dywidendy, to sytuacja techniczna jest zupełnie inna. Oczywiście zasięg wzrostu został wykonany według odwróconej głowy z ramionami, ale kluczowe opory zostały wybite, poprzednie szczyty także, FIBO także. No i teraz pytanie, co znajdzie się na celowniku byków. Na wykresie nieuwzględniającym praw z akcji magnesem staje się strefa 50 zł 25 groszy. Jeżeli to samo przeniesiemy na wykres uwzględniający ceny z akcji, okazuje się, że 50 zł leży znacznie powyżej bieżących poziomów. W długim terminie można tutaj doszukać się kanału wzrostowego, którego górne ograniczenie także zbieżne jest z poziomem 50 zł i to wypada gdzieś luty przyszły rok. Oczywiście jest to forma akademickiej zabawy, nie jest to w żaden sposób forma prognozy, ale lokalnie widać, że tutaj jak na razie byki mają przewagę, tym bardziej, że w krótkim terminie obowiązuje kanał wzrostowy, którego górne ograniczenie także zachęca do kontynuacji wzrostów. Gdzie szukać poziomów obrony w takim układzie? Nawiązując do ostatniego opracowania pod tytułem wykres dnia dla tej spółki, no to należałoby poziom obrony zaktualizować i dopóki tygodniowa cena zamknięcia wypada nie niżej niż 34 zł 90 groszy, dopóty sytuacja techniczna wciąż sprzyja bykom.